Siemanko w kolejnym vlogu. Tak jak widzicie, ja na huli, chociaż teraz prowadzę, bo ciężko by mi było <laughs> jechać i do Was mówić, ale jestem w drodze do sklepu, bo robię zupkę i zabrakło mi niestety groszku i papryki. No i przy okazji jeszcze chwycę kilka rzeczy, których nam brakuje. Idę sama, bo Paweł montuje dla Was filmy. Z racji tego, że ostatnio mieliśmy dwa, no, intensywne dni, bo spotkaliśmy się z Natalką. Tak jak zapewne widzieliście, wczoraj byliśmy na super wycieczce całodniowej z Piotrem. Także wyruszyliśmy o godzinie 7, a wróciliśmy koło 21 dopiero do domu. Także też byliśmy cały dzień poza domem. No i Paweł <laughs> nie miał kiedy montować dla Was filmów. Dlatego dzisiaj siedzi od samego rana, a ja ogarniam inne rzeczy, ale już jest na ostatniej prostej <laughs> podobno. Także ja ogarnę, zrobię zupę i będziemy pewnie wyruszali na jakiś spacer. Przy okazji musimy zahaczyć o pocztę, odebrać paczkę, bo właśnie dostaliśmy awizo dzisiaj. I tak w sumie wygląda nasz dzisiejszy dzień. Tak troszeczkę leniwie z racji tego, że jesteśmy trochę zmęczeni jeszcze po wczorajszych wojażach. O, ale było pięknie. <laughs> Jeszcze przed oczami mam te wszystkie fiordy, góry i jeziora. Cudo, cudo i jeszcze raz cudo. Jak zajdę do domu, to pokażę Wam też prezenty, jakie dostaliśmy od Natalki, bo byliśmy tak zaaferowani całym tym spotkaniem, że niestety... Ale nie pokazałam Wam w końcu, a przywiozła nam cudowne prezenty, które jeden jest z jej wycieczki, na której była, a drugi jest z wyspy, z której pochodzi właśnie w Norwegii. Oba są przepiękne, także pokażę Wam, co tam dostaliśmy. Jest nam ogromnie miło, że w ogóle nas Natalka obdarowała <laughs> prezentami, że pomyślała o tym, że sprawiła nam taką przyjemność. Także ja śmigam, żeby nie było, że jestem niesłowna, <laughs> ale na pewno słyszycie, że tutaj koło mnie mój rumak dzielnie kroczy. Także śmigam do sklepu, robię szybkie zakupy i do domu, do garów. No dobra, zakupy zrobione. Idę zaraz do kasy, ale <laughs> chciałam Was zapytać, czy ktoś jest wśród Was tam, po drugiej stronie monitora, kto przyszedł do sklepu i nigdy nie zdarzyło mu się tak, żeby wyjść ze sklepu z rzeczami, których nie miał kupić. Ja przyszłam specjalnie dzisiaj z listą. Miałam kupić, powiem Wam zaraz, 5 rzeczy, a mam pół koszyka, bo oczywiście jeszcze to by się przydało, jeszcze to by się przydało i naprawdę może Przez całe moje życie kilka razy tylko było tak, że poszłam po jedną konkretną rzecz, albo miałam ze sobą listę i z tą listą, z produktami, które miałam na liście, wróciłam do domu. Także dzisiaj trochę więcej rzeczy niż planowałam. No ale dajcie znać, jak to u Was wygląda. Obiad zjedzony i dzisiaj była wariacja gulaszowa i poszłam na łatwiznę, bo rozmawiałam z moją mamą i ostatnio właśnie gotowała taki gulasz z kurczakiem, papryką. Także ja dzisiaj od niej ściągnęłam pomysł, ale podczas gdy już jedliśmy, to zorientowałam się, że nie dodałam papryki. <laughs> Perfekcyjna pani domu ze mnie. No ale i takie wpadki czasami się zdarzają. Ja do Was przychodzę, żeby Wam pokazać, co dostaliśmy właśnie od Natalki, bo miałam to zrobić. Więc póki pamiętam, pierwszą rzeczą jest coś takiego. To jest brelok do kluczy i Natalka przywiozła to z Kenii, bo wraz ze swoją rodziną była właśnie w Kenii i takim upominkiem nas obdarowała. Bardzo dziękujemy, nie mamy, znaczy nie mieliśmy do tej pory nic z tego kraju, także super. A drugą rzeczą, w zasadzie dwoma, to są właśnie te prezenty, które Natalka przywiozła od siebie z wyspy, na której właśnie mieszka. I są to, słuchajcie, ręcznie robione ocieplacze do stópek. A wiecie, że jestem zmarzluchem, <laughs> więc Natalka idealnie trafiła w prezent. I to są moje. Zobaczcie, tak wyglądają. Naprawdę są super. Tutaj mają taki elegancki wzorek. Mają kolor taki bordowy. Naprawdę przymierzyłam i są idealne. A to są Pawła, takie niebieskie, troszeczkę dłuższe. Tutaj z takim sznureczkiem, że można je związać. Albo tak, żeby wiecie, po prostu sobie dyndało coś tam z tyłu i naprawdę super. Nie gryzą, ani jedne, ani drugie. Pawła też mają idealny rozmiar, także nie wiem, skąd Natalka wiedziała, jaki mamy rozmiar stopy, ale naprawdę idealnie pasują co do centymetra. Także jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. Na pewno będziemy korzystać. Tak jak widzieliście, brelok już przy kluczach. Także podróżuje z nami i zwiedza Norwegię.
No i my chyba się zbieramy powolutku, bo już godzina 17 zaraz. Idziemy na tą pocztę odebrać paczkę, zobaczymy, co tam nam przyszło ciekawego. I zabierzemy Was oczywiście ze sobą, żebyście nie siedzieli w domu, tylko też pospacerowali razem z nami. Jest i pan montażysta, moi drodzy.
Siemka, siemka, witam Was. Za namową żony postanowiłem tutaj także łapnąć swoją hulajnogę i wybieramy się na pocztę odebrać wspomnianą już wcześniej przesyłkę. Ja od rana montowałem filmy, dlatego mnie nie widzieliście od początku filmu. Teraz postanowiłem sobie właśnie zrobić przerwę, trochę oczy odpoczną, trochę dla zdrowotności, trochę ciało zazna ruchu, może podskoczy trochę metabolizm i będzie reszta dnia bardziej aktywna. Lecimy przed siebie, przed nami spora górka, więc wsiadamy na swoje pojazdy i jedziemy. Właśnie wyszliśmy z poczty i okazało się, że są jaja, jakich mało po prostu tutaj. Pierwszy raz takie coś nam Posten odwalił, że tak brzydko powiem. Przeważnie odsyłają nam paczki z powrotem do Polski, a tym razem dostaliśmy w dniu dzisiejszym awizo, które zostało wystawione 2 dni temu na paczkę i przesyłkę, której jeszcze nawet nie ma w Norwegii. A co jest najlepsze, że na awizo macie zawsze tak jakby skan danych z listu ze swojej przesyłki, która jest do Was adresowana. I pani zapytana, dlaczego przysyłają nam awizo z elementem skanu naszej paczki, której fizycznie nie mają, jak oni to zrobili, jak to się stało, pani po prostu nie wie, każe dzwonić na infolinię, pisać maila, czyli tak standardowo jak we wszystkich poprzednich sytuacjach związanych z Postenem. My dzisiaj obracamy to naprawdę w żart. Są to dla nas jaja, żeby wysłać komuś powiadomienie, żeby przyszedł odebrać przesyłkę, której najprawdopodobniej nie ma jeszcze w Norwegii. Więc idziemy pojeździć jeszcze trochę na naszych maszynach, poczytamy pewnie gdzieś po drodze sobie książkę i wracamy do domu.
Co się stało? Co się stało?
Przez ten oto kawałek gałązki uschnięty już, zaschnięty. Ekipa posypano zmniejszyłaby się o jednego członka. Bo została wykonana taka akcja, że jechałem sobie tutaj po placu zabaw, najechałem na ten patyczek i mnie normalnie w powietrze przez kierownicę wyrzuciło, więc cieszcie się, drodzy widzowie, że jednak przeżyłem.
Ja posłyszałam tylko łupnięcie i zobaczyłam <laughs> Pawła lecącego przez kierownicę. O matko. Ja mam przygody na longboardzie, a Paweł <laughs> Zadowice na hulajnodze. Poprawiłeś mi humor. Bardzo, już się nie złoszczę. Już się nie <laughs> złoszczę na naszą pocztę tutaj. Dobrze, że mu się nic nie stało. Uważaj na siebie, bo jeszcze w szpitalu nie byliśmy tutaj. Więc proszę cię, ostrożnie. Uważaj na patyczki. Nie zrobiłeś sobie nic.
Chyba jedynym bezpiecznym pojazdem jest czterokołowy pojazd dla Pawła i najlepiej, żeby jeszcze był ciężki i się nie przewracał.
Nie, w samochodzie pasami zapięty w foteliku chyba.
Tak, muszę sobie taki dla dużych dzieci fotelik kupić.
O matko. Dobra, idziemy jeździć po raz kolejny, tylko tym razem już ostrożnie.
I bezpiecznie.
A w ogóle jeszcze wam powiem, jak zjeżdżaliśmy z poczty z górki, <laughs> to Paweł też się mało nie wyrżnął, ale to już było z racji prędkości. Tak hamował hulajnogą <laughs> z takiej górki, że aż no było czuć, nie? Koła.
Było czuć gumą, ale dym nie szedł, bo przyglądałem się, myślałem, że nagram dla was jakiś dym, ale nie było dymu z opony, z koła.
A zapachu niestety jeszcze YouTube tutaj nie przenosi, więc tylko takie dzisiaj przygody. Odezwiemy się może już w domu, jak już dotrzemy cali i zdrowi, prawda?
I chowamy kamerę do plecaka, bo jak będę ją wiózł w dłoni, to już jedno urządzenie nam na pewno odpadnie.
To i wy zostaniecie pokrzywdzeni, na pewno. Byliśmy już w domu, dotarliśmy na szczęście bez żadnych upadków więcej po drodze. Zjedliśmy kolację i pomyśleliśmy, że wyjdziemy jeszcze na zewnątrz, zażyć trochę ruchu. Chłopaki grają tam właśnie w piłkę, nie wiem, czy słyszycie te okrzyki radości ze strzelanych goli. Ja wzięłam sobie książkę, teraz czytam Florystkę Bondy <laughs> Katarzyny Monda. Jak tam? Ile bramek?
Siema, jak na razie wygrywa.
<laughs> Tak myślałam, że tak będzie. No, także tak pewnie skończymy dzisiejszy dzień. Dzisiejszego vloga też myślę, bo ja poczytam, oni pograją i pewnie będziemy uciekali do domu już szykować się spać, bo jutro do pracy. O, będzie gol? Nie, myślałam, że kolejny. Idę jeszcze łapnę Pawła. Jak tam? Piłkarz?
Jakoś daje radę.
Powiedziałam, że już chyba się będziemy żegnać, nie?
Tak. Dziękujemy wam bardzo, że byliście z nami w dniu dzisiejszym.
Tak.
Vlog taki trochę szalony.
<laughs>
Były jaja z poczty, tak jak wam opowiadałem. Teraz z małym tutaj trenuję, już ja się zgrzałem. Nabieram koloru bluzy.
Tak, także dzięki serdeczne za dzisiaj. Pamiętajcie o naszym Facebooku i Instagramie oczywiście. Chcesz powiedzieć cześć? Cześć! <laughs> Możesz pomachać.
Cześć!
<laughs>
Nie!
No, także i siostrzeniec się z wami pożegnał. Pamiętajcie, żeby zostawić jakiś ślad po sobie, czyli czekamy na wasze komentarze i łapeczki. I co, do następnego vloga. Na razie!